Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Domu na Skale. Przed nami 34. niedziela zwykła. Oznacza to, że jest to już ostatnia niedziela w tym roku liturgicznym, a przed nami już od kolejnego tygodnia rozpoczniemy cudowny czas radosnego oczekiwania na Boże Narodzenie, czyli Adwent. Ale o Adwencie oczywiście będziemy sobie mówić za tydzień w czwartek. Przed nami niedziela wyjątkowa, ponieważ jest ona zwana Niedzielą Chrystusa Króla. Piękna uroczystość pokazująca nam Mesjasza, co prawda nie takiego, jakbyśmy chcieli widzieć go w pełni majestatu, bo widzimy go raczej w koronie cierniowej, ale co nie umniejsza tej prawdzie. Ale spróbujmy, moi drodzy, chociaż pokrótce przyjrzeć się liturgii słowa. W księdze Samuela przeczytamy o tym, że król Dawid wybrany na króla gromadzi wokół siebie ludzi, którzy idą do niego, by jakby przez aklamację poddać się pod jego władzę. I król Dawid, namaszczony na króla w glorii, w chwale, obejmuje swoje rządy. Drugie czytanie, moi drodzy, list do Kolosan, na chwilę go zostawiam, ponieważ kontrastuje nam Księga Samuela z Ewangelią według świętego Łukasza, ponieważ mamy opis sceny, w której to Jezus umiera na krzyżu. Znamy ten opis bardzo dobrze. Jezus po męce, po drodze krzyżowej zostaje przybity, powieszony na krzyżu, przybity do krzyża i wokół niego gromadzą się ludzie. Widzę od razu podobieństwo między Księgą Samuela a Ewangelią Łukaszową, ponieważ tam przy Dawidzie gromadzi się tłum i przy Jezusie również gromadzi się tłum. Tylko że tam widzą w Dawidzie króla, a w Jezusie na chwilę obecną króla nikt nie widzi. Nawet nie przeszkadza im zobaczyć króla to, że właśnie jest w koronie cierniowej, jest sponiewierany, jest cierpiący i chociaż jest podpisany na krzyżu, że to jest król żydowski, no trudno tam doszukiwać jego majestatu i chwały. I teraz, moi drodzy, w liście do Kolosan czytamy kapitalną rzecz, którą daje nam święty Paweł, mianowicie mówi nam o tym, że my jako ludzie zostaliśmy wyciągnięci z ciemności i przeniesieni do światłości, by w światłości oglądać prawdę o samym Bogu. I jasna sprawa, kto jest w ciemności, ten tej prawdy nie widzi, ale kto chodzi w świetle, w świetle ogląda prawdę o Bogu i poznaje tę prawdę. I to światło, moi drodzy, światło wiary jest nam konieczne do tego, byśmy tak jak niegdyś tłum zgromadzony wokół króla Dawida w Dawidzie zobaczył króla, tak potrzeba nam tego światła, byśmy w Jezusie umęczonym, ukrzyżowanym dostrzegli majestat i chwałę jedynego Syna Bożego, który jest królem całego wszechświata. W koronie cierniowej sponiewieranego, cierpiącego, zakrwawionego, oplutego, ale jest królem.
I moi drodzy, jasna rzecz, że kto trwa w grzechu, kto trwa w ciemności, to niestety w Jezusie Boga nie będzie widział. Nie będzie widział w Jezusie umęczonym majestatu chwały. I trudno mu będzie zrozumieć, że akurat w ten sposób Bóg okazał swoją wszechmoc, że to w cierpiącym Mesjaszu dokonuje się nasze zbawienie, nasze odkupienie. Bóg powołał nas z ciemności do światłości, byśmy w świetle oglądali i poznawali prawdy o naszym zbawieniu. Moi drodzy, ta Ewangelia o Jezusie Chrystusie umierającym na drzewie krzyża, ta liturgia słowa mówiąca nam o Jezusie Mesjaszu, Królu, kończy się pięknym zdaniem wypowiadanym przez Pana Jezusa w ostatnich chwilach swojego życia. I chciałbym, żeby to zdanie dochodziło do naszych serc, aby to zdanie dotykało nas bardzo mocno, ponieważ ono może być dzisiaj wypowiedziane do nas. Jezus mówi do jednego ze złoczyńców, mówi: jeszcze dzisiaj tej nocy będziesz ze mną w raju. Więc jeżeli, moi drodzy, przechodzimy z ciemności do światła i w świetle oglądamy majestat Boży, mimo tego, że On jest ukryty i trudny do zaakceptowania w cierpiącym słudze Jahwe, to słowo, które On dzisiaj wypowiada, jest do nas. Będziesz ze mną w raju. Potrzeba nam światła wiary, byśmy mogli to przyjąć. I tego światła, moi drodzy, życzę Wam z całego serca. Niech Pan Bóg Wam błogosławi i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku.